Siemano moi drodzy, mam dzisiaj dla Was odcinek o włosach i podwójna szokora, jeszcze z modelką, oto taka sytuacja. Jakiś czas temu pokazywałam Wam chyba makijaż, no w każdym razie był jakiś odcinek, gdzie miałam tak uczesane włosy. I mnóstwo osób pytało, czy mogłabym Wam pokazać, jak taką fryzurę zrobić. Ja bardzo chciałam, nawet usiadłam z kamerą u mnie w łazience i pomyślałam sobie, hej, zrobimy to! Ale okazało się, że po wizycie u fryzjera w grudniu ta górna część moich włosów jest taka krótka, że nie mogę tego zrobić porządnie i mam takie, wiecie, takie super, super malutkie i smutniutkie te takie poprzeplatane kawałki. Więc oto wykombinowałam, że skoro była u mnie Patrycja na początku tego miesiąca, to byłam bardzo, wiecie, bardzo ją ładnie poprosiłam, wielokrotnie, wielokrotnie i się zgodziła użyczyć mi swoich pięknych włosów. Na pewno widzieliście Patrycję w ubiegłym roku przy okazji tego odcinka. No, a dzisiaj właśnie udało mi się namówić, żeby zrobić tę fryzurę. To się nazywa pull through braid. Absolutnie ja tego nie wymyśliłam. <laughs> Nie, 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 aż tak genialna to nie jestem. Nie mam pojęcia, kto jest autorem tej fryzury. Ja po prostu Wam podlinkuję na dole film osoby, u której ja to zobaczyłam. Wpisałam w YouTube tak naprawdę jakiś albo easy updo, albo easy braid, albo coś takiego i wyskoczyło to i naprawdę jest super proste. Ja to zrobiłam na jasnych gumkach do włosów, bo tylko takie miałam w domu, ale przy ciemniejszych włosach no to fajnie by było, jakby były czarne albo to takie ciemniejsze. To ja Wam teraz po prostu pokażę, jak to zrobić i tyle.
Zaczynamy od tego, że włosy są po prostu rozczesane i na samym czubku zbieramy albo grzywkę, albo tą górną część włosów, malutką kitkę. Można zacząć to robić trochę bardziej z przodu. Ja wolałam tak, żeby się zaczynało jakby na czubku głowy, bo wtedy to ładniej wygląda. I tu jak widzicie mam takie jednorazowe malutkie gumeczki, one są bezbarwne. Lepiej by wyglądały na tych włosach jakieś ciemniejsze, no ale takie miałyśmy, więc takie były wykorzystane. Ja teraz robię taką właśnie małą kitkę i ją przypinam zwykłą jakąś tam klamerką z przodu, żeby mi nie przeszkadzała. I teraz z boków zbieram dwie partie włosów, z których zrobię kolejną kitkę i to jest naprawdę mega proste, bo to chodzi o to, żeby przez cały czas robić tylko te małe kitki <laughs> i to wszystko. Zbieram ją tuż poniżej tej pierwszej, znowu robię właśnie, wiecie, kitkę <laughs> i właściwie to będzie chyba opis całego tego odcinka. Robisz kitkę i koniec. Zaciskam to trochę, żeby było ciasne i teraz tą z góry, którą mam, rozdzielam na pół. Przekładam ten dolny kawałek, tą dolną kitkę do góry i znowu sobie przypnę, żeby mi nie przeszkadzała i tak naprawdę będę to robić, aż mi się skończą włosy. Czyli teraz znowu do tych wiszących kawałków dołożę po następnym takim paseczku, tak jakbym robiła dobieranego warkocza, tylko zamiast warkocza będę robić właśnie takie małe kitki. Ta fryzura się mega dobrze trzyma, ze względu na to, że to jest po prostu mnóstwo malutkich kitek, to No, to jest po prostu bardzo ciasno przy głowie, więc można tańczyć, można tam robić jakieś różne rzeczy i to się nie rozsypuje, także bardzo, bardzo fajne. No i jeżeli chcecie, to możecie zrobić w poprzek głowy albo od prawej do lewej taki jakby taką koronę na czubku głowy. Ja to zrobiłam w ten sposób, tak trochę jak Irokez by szedł, bo mi się wydaje, że to najładniej wyglądało, plus moje włosy w tą stronę były jakby najdłuższe, więc było mi łatwiej. Jak dojdę do końca, to mogę albo znowu rozdzielać, tak jak tutaj, rozdzielać górną, przekładać, robić więcej tych kitek i tak dalej i zostawić taki warkocz, albo można zrobić tak, jak ja zrobiłam przy moich włosach, bo one są dosyć cienkie i ten warkocz nie był taki gruby, ładny jak u Patrycji, i będę to zawijać. Ale najpierw, zanim to wszystko zawinę, rozciągnę trochę tak, wiecie, taki wachlarzyk zrobię z tych włosów, żeby to nie było takie ciasne, będzie wyglądało na bardziej takie upięte, jakbym się postarała i w ogóle. Można też próbować trochę pochować te gumeczki właśnie tymi włosami, ale tak jak mówię, one były jasne i dosyć mocno je było widać. I to wszystko, jak widzicie, tutaj się układa w takie coś, co wygląda, jakby było bardzo trudne, a wcale nie jest. Ja tutaj resztę włosów po prostu zawinęłam na jedną stronę i będę to przypinać wsuwkami Patrycji. Ja przy moich włosach, tak jak mówię, właśnie tak zawinęłam, potem użyłam żabek, bo ja nie lubię wsuwek, mnie po prostu głowa boli od nich. I to bez jakiejś specjalnej kolejności po prostu tak upięłam, żeby ładnie wyglądało, żeby moją estetykę to zadowoliło i żeby się nie rozpadło. Z boku przeczesałam trochę grzebieniem, żeby to się ładnie trzymało i tu Michałek zrobił piękne szoty Patrycji głowy, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. Jak widzicie, tak, no fajne, fajne to upięcie, wygląda, jakby się ktoś postarał, a jest naprawdę mega proste i każdy sobie poradzi z tym. Tu mamy piękną Patrycję. Jeszcze jedno zbliżenie, żebyście mogli sobie obejrzeć, jak to wszystko wygląda, jak już jest gotowe.
Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli odtworzycie tego warkocza u siebie, to dajcie mi koniecznie znać. Albo jak zrobicie zdjęcie na Facebooku albo na Instagramie, otagujcie mnie, ja bardzo chętnie zajrzę, co tam u Was się udało zrobić. Naprawdę jest mega proste. I jeden trik, jaki mogę Wam podrzucić, to nie róbcie tego przy lustrze, ani nie próbujcie jakoś tam oglądać, tylko po prostu usiądźcie sobie na przykład, nie wiem, na kanapie czy gdziekolwiek, bo jak stoicie przed lustrem, wszystko jest odwrotnie i się dużo trudniej to robi niż tak, wiecie, na wyczucie. Tak jak mówię, mega proste, bardzo dobrze się trzyma i tak, i mam nadzieję, że to będzie dla Was w jakiś sposób przydatne i pomocne. Ściskam Was wszystkich gorąco. Patrycji bardzo, bardzo dziękuję za bycie moją modelką oto dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Na razie!